Jesteś szalona.
Witam Państwa w ten sobotni wieczór! Miłością chodzi, słyszę z ust twoich ust. Prawda zawsze miała jakiś sens. Te dni jak bajka, piękne jak tysiąc róż. Ty się zawsze śmiałaś, no i cześć, cześć. I wszyscy razem!
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Raz, dwa, trzy, cztery! I ze specjalną dedykacją dla księdza Grzegorza. Nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękne jest spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś nosi. Za górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jeje, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora jeje, żono moja.
Widzę, jak na twojej szyi złoto skrzyni setką gwiazd, bo tak łatwo się pomylić, zwłaszcza w tej chwili.
Ja proszę bez rąk, bo nie znamy się. Nie wiem, na co pana stać. Jeżeli tak gotów zbilansuje się, to być może czemu nie,
Czemu nie? Może fuzja sprawdzi się, tylko tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie,
Maleńki wzrok, za twoich rąk.
Właśnie tak.
Nie mam sny tak uparte, kiedy on zjawia się, daje mi złotą kartę. Albo dwie.
Ja proszę bez rąk, zapomniałem PIN.
Zapomniał PIN.
Krótka pamięć, nie ma co. Chodźmy stąd, a przypomnę ci, że nie forsa siłą jest, że nie forsą, że nie forsą żyje się, tylko tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie,
Maleńki wzrok i w sercu krok.
Tak tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie, tak tobie to dam, dam ja tobie,
Maleńki wzrok i w sercu krok.
Tak tobie to dam.
Kobieta istota niebezpieczna. One powinny nosić takie tabliczki z napisem substancja żrąca, albo ja wiem, pod napięciem. Dlatego ja bym chciał coś w obronie mężczyzn każdej rasy.
Miło mi, wilk jest. Wszystkie historie o kapturku zaczynają się od spotkania w lesie. Uuu, biedny kapturek, biedny. Uuu, szkoda babci, szkoda, taka fajna babeczka była. A ja bym chciał wystąpić raczej w charakterze obrońcy wilków właśnie. No bo przepraszam bardzo. Nie dość, że musiał prowadzić durną rozmowę z durnym dziewuszyskiem, co na pewno było poniżej jego wilczej godności. To jeszcze w dodatku musiał się przebrać w babskie. W babskie. W babcine szmatki. A to nie były jakieś tam zwykłe obciachowe rajtuzy, nie. To były straszne, traumatyczne, starcze pantalony z gumkami wrzynającymi się w łydki. Stanowczo za ciasne w nogach. No to już zrujnowało jego wilcze męskie ego. Już o płukaniu żołądka po niestrawności spowodowanej połknięciem leciwego pokarmu nie będę państwu opowiadał. Tak więc proszę państwa o przyjrzenie się tej przekłamywanej od lat historii raz jeszcze. Ja nie proszę państwa o łzy. Nie. Ja nie proszę państwa o SMS-y z pomocą humanitarną. Ja proszę państwa tylko o zrozumienie i odkłamanie tej smutnej historii. Tak więc ja jestem wilk, tu jest las. Mój las. Moja ojczyzna. Bo wszystkie zwierzęta to jedna rodzina. Świstak czy sarna, niedźwiedź czy konina. No nie taka znowu jedna. No bo to był las na Zaolziu. No i na przykład ja. Dla jednych byłem wilk, dla drugich wilk, wilczek, pes. Wolf to nie. Wolf nie, wolf to w ogóle nie to słowo. No i takie to były nasze polsko-czeskie żarciki. Ale do meritum. Idę sobie ci ja po lesie, a tu nagle osadyna zza krzaków nadciąga takie małe coś w takim czymś. To znaczy dziewczynka w kapturku, a raczej czerwona karkulka. Żeby ona jeszcze tylko szła, nie, ona szła i śpiewała. Taką oto nikomu nieznaną piosenkę.
Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Znasz ten czas, dobrze znasz ten czas. Gdy Tuchowska skala na granicy stala. Znasz ten czas, dobrze znasz ten czas. Dech jabłoni, a skrzybne paliczki, zem prowoni, a spiewani skrzywani tak jako drzwi. Malowany dzbanku, duchora czerwanku, świtanim widejna. Hej, je mi dudaczku, hej, piseń to, a ptaczy rozmysł. Hej, je mi dudaczku, hej, a ja wami pozbieram.
Myślę sobie ci ja, pójdę, może mnie nie zauważy. Ale skąd? Przyleciała i woła.
Ahoj! Kto ty jest? Ty je krtek! Jaki krasny krtek! Ja jestem czerwona karkulka.
Wiem. Widzę. Myślę sobie, nie dość, że karkulka, a nie kapturek, to jeszcze tempa jak stary gipis. Ale nic, trzeba dać dziecku szansę. Ja nie jestem krecik. Ja jestem wilk.
Wilki zajec! A gdzie jest zajec? Ty skosjat. O, niedobry krtek!
Myślę sobie, zeżrę, to przynajmniej cicho będzie. Ale jeżeli wierzyć stwierdzeniu jesteś tym, co jesz, to marny mój los przyszłego bezmózgowca. Dlatego myślę, powściągnę się, zaniecham. Ale ona nie! Ona nie życzy sobie zaniechaną być!
Kretku? Krasna sy? No rzeknij. No Jestem taka nieuczesana. Kretku, ukaż mi swój dom, a ja ukażę swój. Z babiczką.
Z czym?
Z babiczką. Wisz. Stara, klucha, knourawa, hrozna.
Myślę sobie, kto może być babcią idiotki w kapturze? Chyba Robin Hood, bo w kapturze i lasce całą. Ale nic, walczę z głupotą nadal. W końcu w Polsce mieszkam, trzeba wziąć odpowiedzialność. Ja nesem Krtek. Ja sem wilk. Ja sem hrozny wilk.
A ja sem netoperek.
No to mnie mało szlak nie trafił. Przywaliłem sobie gwóźdź do trumny. Niechcący. Słuchaj no, laska.
Laska. Ty widzisz, laska je krasna. Ja to milujte Krytku. Krytku. Wilku, ty si hrozný, mužný, odważny. Máte hlad?
Nie, nie jestem głodny.
Można jeszcze něco snědl. Babičku například.
Przecież ja nie mogę jeść byle czego, ja muszę dbać o linię. Poza tym babcie są w ogóle jakieś ciężkostrawne i twarde.
No twarda. Twarda. Ale dobrze konserwowana.
Nie, nie, zdrowie przede wszystkim.
Wilku.
Nie.
Ano.
Nie. No w mordę. Ja to się chyba pod jakąś feralną gwiazdą urodziłem. Ale Czy ja miałem wybór? Czy ja miałem wybór? W końcu lepiej umrzeć z przeżarstwa niż z głupoty. Morał zaś tej bajki jest taki. Nie da się uratować świata przed głupotą, bo w najlepszym wypadku skończy się to niestrawnością, a w najgorszym medalem za głupotę i pantalonami na główce.